O. Dobra. W dzisiejszym odcinku zrobimy speedrun BBQ Simulator. Mam nawet profesjonalny licznik, który zainstalowałem na potrzeby odcinka. Zrobimy sobie speedrun podstawowego poziomu. Ogólnie to będę musiał to sam włączyć, bo no, a w ogóle to nie wiem, czy mnie dobrze słychać, ale chyba powinno być git. No i wchodzimy. Teraz muszę to wystartować. Dobra. Start. Okej. Okay. On, dobra. Szybko. Tu można biegać? Wiedziałem. Dobra, szybko żeberka. Jajko. Szybko. Sól pewnie. Mięta. Już. Curry. Green hot sauce. Szybko, szybko, szybko. Dobra. Barbecue sauce. Okej. Więcej soli, więcej. Dobra. Sunflower oil. To chyba to. Jeny, ile tego? Kuminek. Nie. <laughs> Nie wiem, jak to jest kuminek, nie wiem, możecie napisać w komentarzach, czy jak to tam, nie wiem. No, to teraz musztardinia. White champagne. Czyli że... Jezu. Najgorzej. Dobra, no to jest chyba akurat... Nie wiem, czy chcę, ale wiem, że mogę już dać kolejną miętę i kolejną sól. A tu brakuje tymianku. Okej. A tymianek dam jeszcze tutaj, jej. Dobra, teraz pójdę po pomidora. Albo nie, zrobię to. Zrobię to potem. Albo nie, teraz bo muszę czekać jeszcze na to. Teraz mogę odpalić grilla.
Pewnie będę miał jakieś 5 minut, to nie będzie dobry czas. Pierwsze miejsce to jest jakieś 3 minuty chyba, więc już by ta osoba kończyła, ale no ja nie jestem taki pro. Choć też nie jestem jakiś zły. Co to jest sumak? Aha, bo ona nie chce sumak. Nie wiem, co to sumak. Dobra, cebula. Ja jej dałem jakiegoś pomidora. Najgorzej, straciłem jakieś 30 sekund. Dobra. Need more red chamber fork. Dobra. To sobie rzucę. I to mogę dać. I teraz już mogę to dać na grilla. No i nie wiem. Niedługo. No nie. Mój. No nie wiem. Chciałbym zrobić coś poniżej 5 minut. Jezus, co to jest? No nie. Dobra. Pauza. Jezus, jakiś. Dobra, odejmę 3 sekundy potem. Co? O Jezu, ale to coś, co mi wyskoczyło z dupy i popsuło wszystkie moje plany. Ale trudno. Jeszcze jajko. Ale to się potem załatwi. Clean plate. Nie, nie, sumak to jest jakaś chyba przyprawa. Dobra, plate fork to się później zrobi. Zrobię resztę rzeczy, jak to się będą piekły rzeczy. I Jezu, zacząłem sikać, dobra, nie obchodzi mnie to. No chyba nie zrobię nawet poniżej 5 minut. To słabo. Dobra. Dam na takie, nie wiem, 40%, okej. Tu jakiś achievement, teraz sumak, o, tu jest takie coś. Dobra, idziemy.
Dobra, to jeszcze zdążę pójść po widelec. Tu był widelec. O, przy okazji. Widelec, widelec. Widelec. <laughs> Jezus, za jakieś 6 minut. Jestem fatalny, ale trudno. Dobra. Więcej mocy. Okej. I okej. Wszystko się piecze. Dobra, to można iść po talerz. O Jezu. Tu chyba były talerze, tak. Dobra. Dobra. Będzie... No będzie średnio, ale... Teraz czekamy. Mogę nawet dać więcej. Dobra, dobra. To będzie Nie, to dobra, najpierw się zrobi. Dobra, dobra, dobra. Pobiegnę z tym już tutaj. Pum. Jajko. I... Dobra. Nie trafiłem, no nie. Dobra. Okej. No, czas jest taki. Można odjąć 5 sekund za to, co się tam wydarzyło. Czyli 6 minut. No nie jestem zadowolony, ale jest okej. Nie wiem. Jezu, dobra. No to co? Papa.